Wciąż na coś czekamy i czekamy bez przerwy, nieustannie, niekiedy bez tchu. Gdy kończy się jedno czekanie, zaczyna się następne, a najczęściej bywa tak, że czekamy na kilka rzeczy naraz. Są chwile i zdarzenia, na które czekamy z niecierpliwością, z ogromną nadzieją, z bijącym sercem. Są takie, których pragniemy z daleka, bez przekonania. Są też takie, których tylko nieśmiało zza krawędzi marzenia lub snu wypatrujemy. Czekam na koniec mojego zlecenia w pracy, na powrót do domu, do ludzi mnie oczekujących, do kota, do mojego komputera, łóżka, kawy, balkonu, roweru. Czekając na coś, na kogoś, na lepszy dzień jutrzejszy, na decyzję urzędnika czy wynik loteryjnego losowania, trwam w czasie przechodnim, w jakimś zdawałoby się mniej ważnym momencie, który jak dworcowa poczekalnia zamyka mnie w tym czekaniu, w myśleniu o tym, na co czekam, w rozważaniu i smakowaniu momentu, w którym moje czekanie dobiegnie końca. Chwilami chciałbym wręcz zamknąć oczy i przenieść się do momentu spełnienia mojego oczekiwania. A przecież, gdy tak czekam, mijają mnie sekundy i minuty, przebiegają chwile, które nigdy już się nie powtórzą. Więc co? Więc chciałbym je, te chwile, z mojego życia wykasować? Chciałbym moje trwanie zredukować jedynie do momentów spełnień, wycinając z niego wszelkie oczekiwania. Ale czymże byłyby spełnienia bez czekania na nie, bez dążenia do nich, bez pomagania im, aby dotarły do mnie, bez wysiłku w ich stronę? Wszak im dłuższe, im bardziej utęsknione jest czekanie, tym słodszy moment spełnienia. A poza tym, a nawet bardziej jeszcze przed tym, ważne jest zdawanie sobie sprawy, że wciąż przemijam i że to przemijanie ani przez sekundę nie czeka.
Pamiętam siebie, kilkunastoletniego chłopca, gdy czekałem na jakiejś stacyjce na pociąg do Szczecina. Pociąg się spóźniał, więc poszedłem do pobliskiego sklepiku, aby kupić coś do picia. Było lato. Dzień był wyjątkowo gorący. Gdy wszedłem z powrotem na peron, pociąg ruszał już. Zacząłem za nim biec i pamiętam, że niczego bardziej nie pragnąłem, jak go dogonić, bo to był ostatni pociąg, a ja długo na niego czekałem. Ostatecznie udało mi się wskoczyć na stopień. Dzisiaj, gdy o tym myślę, nie cieszy mnie już to tak bardzo, że pociąg dogoniłem, ale to, że biegłem, że biec mogłem. Dopiero dzisiaj czuję to, na co wtedy nie zwracałem uwagi. Wiatr we włosach, zapach zboża z pobliskiego pola, smugi słońca na twarzy, szorstkość betonowego peronu pod stopami. Pomiędzy spełnieniami płynie czas, który powinno się umieć rozplatać na drobne włókienka wzruszeń, zanim nadciągnie wiatr, by oderwać nas od wszystkich spełnień i oczekiwań. Jak nić babiego lata nanizaną na gałązkę. Dziękuję i życzę owocnych oczekiwań, a tymczasem dobrego dnia.